Cześć, z tej strony FilozOff. Zastanawialiście się kiedyś, jak rozpalić czymś takim, żeby poszło łatwo i bez dodatkowych rzeczy, tylko sama podpałka i sama taka kostka, taki brykiet. Ja się też wiele razy nad tym zastanawiałem i zrobiłem wiele testów, wiele prób było nieudanych, aż w końcu doszedłem do pewnej metody, którą Wam dzisiaj pokażę. Myślę, że całkiem spoko, bo dosłownie jedna taka rozpałka pozwala na rozpalenie naszego piecyka. Dobra, zaczęlibyśmy najpierw od wyczyszczenia piecyka po poprzednim paleniu, a później przejdziemy do samego układania. Ok, więc jak ja to robię? Mam bardzo małe palenisko i na pierwszy plan idą dwie takie kostki. Zostawiam dość dużą przerwę między nimi po to, żebym mógł zmieścić tutaj właśnie naszą rozpałkę. Teraz kładę sobie na górę kolejną kostkę i kolejną, też zostawiając między nimi przerwę, tak żeby był tutaj przepływ powietrza, że spokojnie można było włożyć nawet dwa palce. I teraz wystarczy podpalić zapałkę, pozwolić jej się trochę podpalić. Wrzucamy do środka. I gotowe. Można też ściągnąć sobie przy rozpalaniu po prostu jedną kostkę, podpalić i ją odłożyć. I co się teraz stanie? Ogień powinien wyjść do góry i powinien wyjść po bokach. I kostka podczas palenia powinna zacząć się tutaj rozszerzać, przez co po jakichś 15 minutach, może 30, całość się otworzy i da nam możliwość dołożenia brykietu na wierzch. Można też przy większych kominkach pokusić się o to, żeby obok położyć jakiś brykiet z jednej albo z drugiej strony i wtedy automatycznie powinno wszystko zająć się i przejść na te kostki, które będą leżały obok. Dobra. Ja teraz przymykam piec, nie będę go zamykał całkiem. Przez pierwsze 5 minut zostawię, żeby zaczęło się ładnie palić. Po niecałych 5 minutach domykam piecyk.
Ładnie nam się rozpala. Oczywiście dopływ powietrza jest otwarty na maksa. I tak będzie przez cały okres rozpalania. W kominku już się pali. Jedna kostka już się położyła, a druga jeszcze jest pionowo. Myślę, że zaraz się przewróci, albo ewentualnie będę jej musiał trochę pomóc, żeby przygotować to miejsce do dołożenia czegoś na wierzch. Metoda jest fajna, prosta, nie kopci się, nie dymi się. Z reguły po 15 minutach mamy już taki efekt jak teraz, a po pół godziny możemy dorzucić kolejny brykiet na wierzch. Dzięki za oglądanie, do następnego razu.